Na moim kanale, a dzisiaj mam chrypę. Mam chrypę, ludzie. Mam chrypę. Mam dużą chrypkę, więc mam coś za darmo w sklepiku. Skrzynka. Proszę, dropnij mi coś. Nie. Ale szkoda. Ale szkoda. Napiszcie komentarz, ale szkoda, to mam za tego przypnę serduszko. Jak ktoś napisze komentarz, ktoś, chociaż jedna osoba, napisz komentarz, zrób mi przyjemność, żeby było mi miło. Proszę, zrób to dla mnie. Tak bardzo was proszę. Bo, patrzcie, no nagrywam, ale nikt mnie prawie nie ogląda, mam tylko 7 subów i chcę dobić do końca tygodnia, to jeszcze 2 dni, chcę dobić, żeby te 3 suby weszły, jak już to jeszcze do kolejnego. Bo nie, powiedzmy do końca tego miesiąca, nie, do 24 grudnia. Jak dobijecie mi 10 subów, to robię piosenkę Rosa by tak chciała. Rosa by tak chciała być tu ze mną, kręcić plany, jak zabić innych graczy. Ona by tak chciała strzelać gole na zadymie od samego rana. Napiszcie, czy chcecie taką piosenkę, to wam od razu ją robię, jakąś teksturkę. Tutaj zaprosimy kogoś, może jakiegoś fajnego youtubera, którego znam. No nie wiem, mam kolegę youtubera, nie wiem, czy znacie Radi 10, ale on ma już więcej subów niż ja, bo ja jestem słaby, jak to ja mówię. Ja sam za siebie mówię, że ja jestem słaby, wiecie o tym, prawda? Bo ja jestem słaby. A Szelka ma 11 par cubów. Dobra, uciekaj, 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 stary, uciekaj, po prostu uciekaj. Nie ma co z taką dziewicą, trzeba tutaj pogadać trochę, żeby ona nas nie zabiła. Dobra, chyba trzeba zabić tą Szelkę. Trzeba zabić Szelkę. Szelka gin, Szelka gin, Szelka gin. Ja sobie tu muszę ucieknąć. Zbieraj te gemy, ból i zabij tą Szelkę. Bądźmy na równi, niech ona sobie zginie. Powiedzmy, niech ona właśnie zginie. Co? Szelka zginęła idealnie, ból zginął. To był piękny czas. To był po prostu piękny czas. Tak myślę, że to był fajny czas, bo mi się to podobało. Ale nie wygraliśmy tego. 7 pucharków też jest dobre. Skrzynka widzę, że mam. Skrzynką. Dropnij mi coś. W końcu dropnijcie mi coś. To będzie wtedy piękne, jak mi coś dropnie. Chociaż 2 gemy, może 3. W ogóle nie mam tylu, ale dobra.
Na czym sobie teraz zagramy? Zadymki nie za bardzo lubię. A ile odcinek trwa? 3 minuty. Uuu, to bardzo malutko, to bardzo mało i... No, wiem 150, to mam 50, to już mamy 200, on wbił 134, to już mamy 240, 248, 200, no. Składa się, że te wszystkie razem to jest 281, ale ja tego nie liczę, bo nie chce mi się. Dobrze, lecimy, lecimy, lecimy i jak zostawicie dwie łapencje do góry, to robię piosenkę. Rosa by ta chciała być tu ze mną. Kręcić plany, jak zabić innych graczy, ona by tak chciała. Strzelać gole na zadymie od samego rana, ona by tak chciała być tu ze mną. Kręcić plany, jak zabić innych graczy, ona by tak chciała. Strzelać gole na zadymie od samego rana, Rosa by tak chciała być tu ze mną. Kręcić plany, jak zabić innych graczy, ona by tak chciała. Głos mi pada, -2 oczywiście, najgorzej. Najgorzej. To może takie mój małe takie pytanie do was, czy chcecie piosenkę Rosa by tak chciała być tu ze mną, kręcić plany, jak zabić innych graczy, ona by tak chciała. Strzelać gole na zadymie od samego rana. Rosa by tak chciała być tu ze mną, kręcić plany, jak no coś takiego. Bo już mam napisany tekst, tylko się wam pytam, czy wy to chcecie, bo jak później będzie, że to nie jest fajne dla was, to dlaczego? Dlaczego będziemy wam to nagrywać, jak to nie będzie, jak wam się to nie spodoba? Więc muszę najpierw się was spytać. Więc narka, odcinek trwa 5 minut, wiem, że to krótko, ale to jest tylko jakby zagraliśmy sobie dwie rundki, czy tam trzy, nie pamiętam, a to tylko było pytanie, czy chcecie piosenkę Rosa by tak chciała. Jak chcecie, to kliknijcie łapeczkę do góry, subskrypcję i napiszcie komentarz, a ja zalajkuję. Pa!